Ja siemano, z tej strony Krzychu, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie na klocunie.pl na czas PvP i zrobimy opening kluczy, których zaraz wam pokażę. Nie zważajcie, że korzystam z Wursta, bo zobaczcie, jak sobie wchodzę, to nie mam. Nie robię reset Bingsa. Więc ja tylko korzystam ze Freecama, X-Raya i Fullbrighta. X-Raya to tylko czasami, więc przejdźmy do odcinka i zobaczycie, jaki opening mi wyjdzie. A więc tak. Dzisiaj otworzymy 63 klucze do skrzyni FK. Nie pytajcie, skąd to mam. Widziałem komentarze od Adixa 90, że masz też wschód księżyca i Akash Czerń. Jeśli chcesz wysłać mi trade'a, to nick to będziesz miał w opisie. Mam tylko jedną AWP na razie. Mi jest ona niepotrzebna. Więc dobra. Mamy. Pierwsza skrzynia. Od razu klata. Ja sobie chwilę tak pospamię. O proszę, już węgiel wypadł. Ender perełka. Dobra. Nie, ja tu dropię. Czekajcie. O nie, o nie, szybko, żeby oni nie zdobyli. Muszę do ECK odkładać. Tam jest ECK, nie ma. Bo to zaraz zniknie. Sobie wszystkie rzeczy oczywiście podsumuję później. Klucze odłożyłem. Ale na razie nie za dobry drop. Leżą tam jeszcze te itemy? Nie. Dobra, a więc kontynuujemy. O, tarcza mi wypadła. Dobra, dużo węgla. Dwie tarcze. Ale zaspamiłem czat. Dobra. Tak, podsumowując, to zdobyłem takiego ECK. Czekajcie. Takiego ECK zdobyłem. Najlepszy drop, no to stąd to był... W sumie... Stąd to chyba były sety. Tarcze to od razu sobie na moją stronę przekładam. Tak. Jeszcze tutaj mamy hełmy z starego openingu. Wydropiła mi najlepsza rzecz w grze, czyli kamień, którego mam 40. I teraz zobaczcie, co robię. Wiem, że to może nie być za dobre, ale 50 potrzebuję?
Kurde. To jeszcze trochę potrzebuję. Dropnęliśmy dwa enchantowane zaklęte złote jabłka. Jedną ender perełkę. Butelki z expem, które sobie wykorzystam. Bym w sumie sobie seta połączył. Tak. Sobie połączył klatę. To będzie już trója. Trója i czwórka. Wiem, że na to mi nie starczy. No, wiedziałem. Ale ważne, że jest. I dzisiaj ogólnie macie opening zrobiony przeze mnie. To już drugi. I teraz wam skompletowałem jakby kicika. Jeszcze muszę dokończyć, poczekajcie. A więc osoba, która napisze w komentarzu hashtag klocunie, może wygrać sobie 3 sety dwójki, dwójki i mieczyk. Na sam start to jest dobry. Więc ja to odkładam na trzecią stronę. I ogólnie to będzie chyba na tyle. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.